Sur la route en direction du Colorado au Montana.
Ech, za piętnaście siódma, tutaj czwarta rano.
Leur troupeau est exclusivement nourri à l'herbe.
O.
Ils ont démarré il y a neuf ans en mettant à marché neuf animaux.
Na zewnątrz cisza, spokój.
Cette année, ils vont abattre quatre-vingt-neuf viandes.
A my zaraz pojedziemy się ładować.
Olivier, elle dit que leurs clients sont de plus en plus sensibles au mode d'élevage, au mode d'abattage et de transformation.
Czereśnie ładowałem tylko jeden raz w moim życiu i pamiętam, że bardzo, bardzo, bardzo długo stałem, czekając.
En même temps, elle reconnaît que ce n'est pas facile d'allier contre-courant d'un système qui s'est bâti autour des parcs d'engraissement.
Także obawiam się, że dzisiaj może być tak samo. I wczoraj zadzwoniłem, chciałem podać mój numer referencyjny.
Je vous dis que ces gens-là sont établis au sud de l'Alberta.
Pani powiedziała, że nic z tego, żebym się stawił rano i zobaczymy.
Les deux tiers des installations d'abattage du Canada.
Do załadunku mam dwieście siedemdziesiąt kilometrów, czyli jakieś trzy godziny podjazdu.
Ça lui a pris un peu plus de temps. Mais quand elle a décidé de, de, de faire son entrée en politique, on lui, Jacques René Lévesque lui avait dit il faut que vous alliez euh, intervenir dans, dans, ce, dans, dans, dans la section là où Jacques Parizeau était candidat.
Wstawię tam się prosto, równiutko w momencie, kiedy otwierają firmę.
Et elle ne voulait pas tellement.
I zaraz będzie wstawało słońce.
Finalement, elle a décidé, elle a décidé d'y aller.
Podziwiamy trochę widoczków.
Et le sujet était...
Jedziemy trakiem numer dwa do załadowania. Dobrze, że podjechał do przodu koleś z Michiganu, ale i tak się mieszczę. Mała firma to dobry znak, bo jak przyjeżdża się na firmę i jest tysiąc traków, tysiąc ramp, zamieszanie, no to wtedy wiem, że długo się czeka. A tutaj może się chłodziło przez noc i może jest gotowe. Oby tak było. Jak mam czekać do jutra, coś mi mówił dyspatch, że dziś albo jutro, Jakbym dzisiaj załadował i jeszcze mógł pojechać jakieś pięćset kilometrów, to bym był szczęśliwy. Bramę już otworzyli, ale tamten kierowca, ee, ten co cofa, nie dał mi dobrych wieści. Mówi mi, że jest tutaj od wczoraj rano, od siódmej rano i kazali mu wrócić dzisiaj, bo wczoraj zabrakło im produktu. Także no, załadunek nie zanosi się na szybki. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. No to już stoimy tutaj od trzy plus... od pięciu godzin. pięć i pół godzin. Zarejestrowałem się, przed chwilą przyszedł pan, żebym pojechał sobie na truck stop i że do mnie zadzwonią. Ale jak się spytałem szczerze, załadujesz mnie dzisiaj? Prawdopodobnie nie. A jutro? Nie mogę dostarczyć ci odpowiedzi. <laughs> A, takie życie kierowcy. W związku z tym, że w, lodówka, w lodówce świeci mi już pustkami, mam jeszcze na jeden obiad jedzenia tutaj. Jadę na zakupy do Walmartu. A później jadę na truck stop. No co ja będę tutaj robił? Jechałem na truck stop, który jest pełny. A jakieś miejsce z tyłu się znajdzie. Gear Jammer, tak zwany. Jedyny truck stop w Yakimie, na którym jest bar. Jeden z rzadkich truck stopów w Stanach, gdzie jest bar. O, dzwonią do mnie. Hello? Hello? Yes, it's me. Yep. Yes, you did. Yeah, I just came. You want me to go back? All right, sir. So I'll be there like in fifteen minutes. Okay, so I'm just I'm just coming back. All right, no problem. Thanks. Mowa o wilku? <laughs> Kazali wracać na ten, na firmę, bo załadują mnie dzisiaj. Okej. Nie zdążyłem nawet zaparkować na truck stopie. No to zrobiłem sobie małą przejażdżkę. Czyli słowa mojej dyspaczki, dyspozytorki były wiarygodne. Wróciliśmy z powrotem.
Piąta po południu, przyjechałem tutaj o jedenastej. Przed jedenastą. No to mam sześć godzin pauzy. Jeszcze cztery godziny <laughs> będę miał pauzę wykręconą. Także jak mnie załadują, będę mógł zasuwać. To, co pojechałem na truck stop i z powrotem, mogę wpisać w trybie off duty, gdyż to było w ramach prywatnych, tak? Do sklepu, a tam dziesięć kilometrów to nie jest żaden problem. No i więc teraz tylko załadować i jechać. No, przyjechałem o jedenastej, a mamy godzinę dziewiątą czterdzieści jeden. Tu jest widno, bo trzeba odjąć trzy. Wykręciłem pauzę. <laughs> Jakby mnie załadowali, mógłbym jechać jedenaście godzin, ale tego nie zrobię. Zaraz zacznę chodzić po suficie tego traka. Już, już wariactwo można dostać. Byłem na górze, byłem na dole, posłuchałem podcastów, pouczyłem się, zjadłem, umyłem się, pospałem dwadzieścia minut dwa razy. Miałem wyjść na przechadzkę. Słońce powoli zachodzi. Oni tutaj pracują do jedenastej wieczorem, czyli do mojej drugiej nad ranem. Przypuszczam, szacuję, że w ciągu następnych czterech godzin powinni mnie załadować. O, tam wychodzą z produkcji palety. Tam są pewno myte, czyszczone i pakowane oraz chłodzone wodą. No woda zawsze to coś tam schłodzi. I później do chłodni, żeby się schłodziły. Czereśnie to bardzo wartościowy towar i bardzo wrażliwy towar. Kiedyś to wiozłem, to chyba cała naczepa była warta z siedemdziesiąt tysięcy dolarów. I z pola przyjeżdżają w takich pojemnikach. <laughs> Prawie że poleciały. No i te palety muszą pewien czas spędzić w tej chłodni, żeby się schłodziły. Zanim pójdzie na moją chłodnię. Moja chłodnia nazywa się chłodnią, ale nie jest stworzona do chłodzenia. Jest tylko stworzona do utrzymania temperatury. No owszem, jakbym trzymał tydzień palety, no to może by się schłodziły w mojej chłodni, ale w międzyczasie by zgnił towar. Więc tu po mnie wracamy. Takie coś ciekawego jeszcze przeczytałem. When sealed, low oxygen will not support human life. Czyli jak to jest zamknięte, jest tam mało tlenu i życie ludzkie tam nie przetrwa. Wiecie, że to zawsze tak jest. Człowiek się położy spać, zaśnie, dwadzieścia minut, po, po, minut pośpi i pukają. Będziemy pana ładować. No i tak jest. Godzina dwunasta po północy, tutaj dziewiąta. Podjeżdżamy pod rampę. dwadzieścia dwie palety. Ale teraz wiem, że to zajmie dosłownie piętnaście dwadzieścia minut.
Sprawdzamy temperaturę, czy dobrze schłodzone. Schłodzone do trzydziestu czterech, trzydziestu czterech, trzydziestu pięciu stopni Fahrenheita. No, dwadzieścia minut jestem załadowany. Lekki ładunek, trzydzieści osiem tysięcy funtów. Załadowany. Mam tych poprzeczek, to ich dowaliłem ile wlezie. Z boku, z tyłu. Idealnie zabezpieczony towar. Włożyli mi aż trzy rejestratory temperatury. Jeden z przodu, jeden w środku, trzeci z tyłu. Chyba tego z tyłu jeszcze nie, nie dał. Teraz jeszcze tylko dokumenciki i pójdę się profilaktycznie zważyć. Nie jestem ciężki, ale profilaktycznie się zważę. Nigdy nic nie wiadomo. No tak się zastanawiam, jechać czy nie jechać, no ale jak się zważę, to będę miał rachunek. Ech. Bo nie mogę poczekać do rana, żeby się zważyć, bo nie będę tutaj wracał o piątej rano. Także pojadę się zważyć i pojadę się jeszcze cztery godziny. W sumie cały dzień stałem, to pojadę sobie do trzeciej, czwartej, piątej nad ranem. Pójdę spać i później już będę jechał jedenaście, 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 trzynaście. Akurat tak będzie do Montrealu. Stąd do Montrealu mam dokładnie czterdzieści siedem, czterdzieści osiem godzin jazdy. To jest czterdzieści sześć, no to jest tak na styk. jedenaście, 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 trzynaście, tak na styk. Także jak dzisiaj pojadę dwie trzy godzinki, to już mi wystarczy. No dobrze, czekamy na te dokumenty i spadamy stąd. Ojej, wczoraj pojechałem niecałe dwie godziny. Już miałem dosyć, do czwartej nad ranem. I stwierdziłem, że idę spać, mimo tego, że mogłem jechać. I dobrze. Pojechałem z Yakimy tutaj i teraz mnie czeka cztery dni spokojnej jazdy. Pojedziemy inaczej niż zwykle. Pojedziemy na trzydziestkę przez Wyoming tutaj. Zawsze jeździ się na Salt Lake, a ja sobie polecę tu, trzydziestka Wyoming i później już stary, znany szlak aż do granicy, aż do Montrealu. Znalazłem w końcu Wi-Fi i wrzucam dla Was film sprzed tygodnia. Fajnie, kręcę film i mówię o wrzucaniu starego filmu. <laughs> Także dzisiaj będzie widokowo, oregonowo, później Idaho, Oregon, Idaho i wjedziemy gdzieś tam w Wyoming.
I co? Ostatni podjazd w Wyomingu. Później będzie już tylko z górki, z górki i z górki. I na tym kończy się moja przygoda na Dzikim Zachodzie.